Witajcie na kanale Moja Turcja od kuchni. Ja mam na imię Emilia i dzisiaj witam się z Wami we środę. Przygotowuję wstęp do filmu z przepisami. Robię to tak na prędce, szybciutko, bo w domu nie jestem sama. Kto jest ze mną? Zaraz zobaczycie, pokażcie się. Oj, i kto jeszcze jest? I Burte! A Burtego kto trzyma? Benia. Nagrywam na prędce, żeby nie zajmować pokoju, w którym dziewczyny się o tam bawią, rysują, robią testy. Są dzisiaj ze mną w domu, bo Ayla trochę choruje, Benia też nie czuła się za dobrze, więc została w domu. A ja mam dzisiaj dla Was dwa przepisy. Przepisy z ciecierzycą. O takie przepisy prosiliście mnie, a są dwa ze względu na to, że jeden to potrawka z ciecierzycy z wołowiną, potrawka z mięsem, a druga potrawa to potrawka ciecierzyca z selerem i z innymi warzywami.
Fu, seler.
<laughs> Ayla nie lubi selera. Co było słychać? Seler jest dla mam, jak to mówi Ayla.
No, seler jest dla nas.
<laughs> Tak, więc potrawka z selerem i ciecierzycą będzie w formie bezmięsnej, czyli w formie wegańskiej. Więc mamy przepisy dla osób, które jedzą mięso i dla osób, które mięsa nie jedzą. Ja Was zapraszam teraz na film. Aha, jeszcze chciałam wspomnieć, że postaram się film podzielić na części. Jeśli ktoś nie chce na przykład oglądać tej części z przepisem, na przykład mięsnym albo bezmięsnym, to może sobie po prostu przeskoczyć. Film będzie podzielony. A więc zapraszam na przepis. Do przygotowania potrawy będzie potrzebna ciecierzyca, którą wcześniej moczyliśmy przez minimum 24 godziny. Moja ciecierzyca jest dosyć twarda, więc ja ją ugotowałam przed przygotowaniem potrawy. Oprócz ciecierzycy będzie jeszcze potrzebna cebula, 300 g mięsa pokrojonego w drobne kawałki, łyżka pasty pomidorowej, oliwa z oliwek, sól i czarny pieprz. Najpierw kroimy cebulę.
Drobno pokrojoną cebulę przekładamy do garnka, dodajemy oliwę i będziemy za chwilę smażyć. Cebulę smażymy na mocnym ogniu, ponieważ zależy nam, aby się skarmelizowała. Kiedy cebula się skarmelizuje, dodajemy mięso. Smażymy około 5-7 minut. Następnie dodajemy pastę pomidorową i dalej smażymy. Zależy nam na tym, aby pasta pomidorowa zaczęła pachnieć. Po 5-7 minutach smażenia dolewamy do potrawy szklankę gorącej wody, zamykamy garnek i gotujemy przez 20 minut. Żeby było szybciej, ja moją potrawę gotowałam w szybkowarze. Wy możecie gotować w zwykłym garnku. Po 20 minutach sprawdzamy, czy mięso jest miękkie. Jeśli tak, dodajemy ciecierzycę, ugotowaną ciecierzycę. Jeśli gotujemy potrawę z surową ciecierzycą, tylko taką napęczniałą przez 24 godziny, wtedy razem z mięsem, kiedy zaczynamy gotować mięso, dodajemy od razu ciecierzycę. Doprawiamy potrawę solą, czarnym pieprzem. Jeśli lubimy różne zioła, możemy dodać jeszcze kumin, czyli kmin rzymski i słodką albo ostrą paprykę. Następnie dolewamy jeszcze trochę wody, około 2 szklanek, zamykamy garnek i gotujemy kolejne 20 minut. Ogólnie po 40 minutach gotowania nasza potrawka jest już gotowa. Mięso i ciecierzyca są już miękkie i możemy ją zjeść. Taką potrawkę możemy podać z pilawem, wszystko jedno, czy to będzie pilaw z kaszy bulgur, czy z ryżu, i z surówką albo z jogurtem, jak wolicie. Smacznego! A teraz zapraszam Was na drugi przepis. Będzie to potrawka z selera z ciecierzycą. Wszystkie składniki, dokładne proporcje są zawsze podane w opisie filmu. Do przygotowania potrawki z selera i ciecierzycy będzie potrzebny por, marchewka, seler, ziemniaki, ciecierzyca oczywiście. Ja dodałam szklankę ugotowanej ciecierzycy. W tym przepisie należy użyć już ugotowanej ciecierzycy. Możecie użyć na przykład ciecierzycę z puszki.
Najpierw Ajsie pokroiła por, teraz obiera marchew i pokroi ją również w kawałki, nieduże kawałki. Następnie będzie kroiła resztę warzyw. Zwróćcie uwagę na to, jak kroi liście selera. Oprócz tego, że dodamy korzeń selera do tej potrawki, dodamy również łodygi i odrobinę liści selera. W Turcji kupujemy selera razem z liśćmi, więc zależy nam na tym, żeby nic nie wyrzucać, dlatego dodajemy do tej potrawki również łodygi. Jeśli nie macie łodyg, jeśli macie same korzenie selera, dodajcie same korzenie. Kiedy wszystkie warzywa będą pokrojone, możemy przejść do gotowania potrawki. Muszę Wam powiedzieć, że ta potrawka jest naprawdę bardzo, bardzo praktyczna, bo wystarczy wszystkie warzywa ułożyć w garnku, przykryć garnek i gotować. Za chwilę wszystko zobaczycie. Najpierw do garnka wlewamy oliwę, dodajemy koncentrat pomidorowy albo pastę pomidorową i dokładnie smażymy, aż pasta pomidorowa zacznie pachnieć. Takie smażenie potrwa dosłownie kilka minut. Następnie do garnka dodajemy wszystkie pokrojone warzywa. Ze względu na to, że do potrawki dodałyśmy por, nie dodajemy cebuli. Teraz już tylko wystarczy posolić, dodać 2 łyżki przecieru pomidorowego albo pasaty, ciecierzycę. Garnek przykrywamy pokrywką i smażymy kilka minut, od czasu do czasu mieszając.
Następnie do warzyw dolewamy wodę, około 2 szklanek. W zależności od tego, czy garnek jest wysoki czy szeroki, może ta ilość wody być różna, ale zależy nam na tym, żeby warzywa były przykryte, prawie przykryte wodą. Potrawkę przykrywamy i gotujemy warzywa do miękkości. A żeby jeszcze bardziej wzbogacić smak potrawki, możecie dodać sok z cytryny. Tak wygląda gotowa potrawka warzywna. Moim zdaniem wygląda dużo bardziej apetycznie niż ta z wołowiną, ale oczywiście nie każdy lubi warzywa. Polecam oczywiście, byście spróbowali obu potraw. Smacznego! Mam nadzieję, że przepis Wam się podobał i że go wypróbujecie. Ayla, który przepis był smaczniejszy? Ten bez selera oczywiście.
Bez selera. <laughs>
Po co w ogóle pytać Aylę? Benia, a tobie który smakował? Z selerem czy bez?
Bez. <laughs>
No tak, więc się przyznam. Ta wersja z selerem to zrobiłam ją sobie, bo ja uwielbiam seler tak naprawdę i lubię tę potrawkę. Jest bardzo smaczna, moim zdaniem. Ma w sobie dużo warzyw, co ja akurat bardzo lubię, a moje dziewczyny nie za bardzo. Więc każda potrawa z warzywami jest dla mnie super. Ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że wypróbujecie moje przepisy. Mam świadomość tego, że potrawka z wołowiną będzie miała większe powodzenie od tej potrawki z selerem, ale osoby, które mięsa nie jedzą, polecam Wam bardzo serdecznie tę potrawkę warzywną, bo jest naprawdę mega smaczna. Ma bardzo bogaty smak, bo jest w niej dużo warzyw. A więc do zobaczenia w kolejnym filmie. Görüşürüz!
Görüşürüz.